Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Ona kontra On Heroes of Might and Magic jeden. Kontynuujemy naszą grę Lordem Slayerem. Weźmiemy wpis, czytamy zapis. No, autozapis, bardzo ładnie. My tutaj się wybieraliśmy chyba na tą panią. Bo nie wiem, czy my to pokonamy. Ale może. O kurwa, może jednak nie. Ile? Chyba nie wygramy. Ja pindolę. Ja mogę się poddać chociaż? No nie mogę się poddać! Kurwa, jaka głupia gra! O, dobra, trudno. Teraz co? Teraz ja muszę tam biec. Dobra, obrona, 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 full obrona, na pewno. Przede wszystkim. Prito Martito Ronaldinho. Quarto dando. Dobra. Czy tutaj my możemy coś sobie pierdutnąć? Moja propozycja. Pójdziemy tu. Dobra, tu mamy cyklopy, tu... Dobra, no chyba pójdziemy sobie. No bo nie, tutaj gościu ma już auto. Aucie, auto, to, to. Tędy da się chyba. Dobra. O, o, ju, już, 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 wszyscy, wszyscy. Dobra, tego sobie wyeliminujemy. Głowy. Tego też wyeliminujemy. Paraliż jest zły, niedobrze, niedobrze. Dobra, ale gargulca możemy wyeliminować. Kurwa.
Dobra, jest siła. Problem będzie z wilkami pewnie, ale dobra, mamy. Załatwmy gargulców najpierw. Tym sobie podejdziemy po wilki. czternaście wilków, mało. Ale okej, teraz jest lepiej. Co to było? Mm. Dobra, moja propozycja. Użyjemy może szału bojowego? Nie, to w sumie powinienem. Aha, dobra, fajnie. <laughs> Śmiesznie. Dobra, wiecie co? Damy przyspieszenie. Czym? Czym? Tak, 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 z palcem w dupie. Załatwiony, dobra. Mamy buty. Dobrze. Yy, tego tutaj trzeba by było tarcić za to, że próbuję. Żeby nie mieli już tutaj. Nie, nie, czystka, po prostu czystka.
Nie, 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 nie. To nie. Bo one mają po prostu, one mają po prostu taki czar, że... No tak, to załatwisz sobie. Palcem. Szkoda mi. Pięknie. Czerwony gracz został pokonany. Wspaniale! Dobra, ilu jest paladynów? Teoretycznie to też fajnie by było zdobyć. Dobra. Lećmy tam. Jeden z głowy, okej. Zostało... Tego tutaj bardzo mi się nie podoba, to co ta kobieta wyczynia. Ja bym chciał to jak najszybciej wyzbyć. Wiemy na pewno niekoniecznie rycerza, ale z drugiej strony weźmiemy rycerza. Dobra. Pani, pan, pan, pan. Tutaj nie, tutaj czekamy na to, ale to, to, to zanim to będzie. Dobra. Czy my kamienia potrzebujemy jak najbardziej? Karka również tam. Ten bohater również <clears throat> dałby się tutaj jakaś siła uderzeniowa. Zastanawiam się nad wilkami, ale chyba mamy Gildii Mag. Ale on ma jakieś czary. Dobra, dobra. Weźmiemy. Weźmiemy sobie i pójdziemy tu. Dobra, damy przy... To po ba. Równo bije. <laughs> Dwa.
Jednego jak stracimy, to nie będzie katastrofy. Dobrze. Jednego za przejście tutaj, no dobra. Jak to jest kopalnia złota, to będzie warto. Jak to nie jest kopalnia złota, to nie będzie warto. Prosto. Chcemy tutaj mieć obronę na pewno. Dobra, kopalnia kryształów również się przyda. Damy radę. Pieskom daj. Ale ja tu walczę z paladynami, Kasiu. No dobra. A dobra, ale na pewno. A, dupa. Co ty robisz? Ale mi kurde z ręki. Dobrze. Dobrze. I teraz ten też tego. Nie, tego. Okej, świetnie. Tak. Dobra, mamy medal mięszca. Okej, tutaj. Dobra, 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 dobra. Mamy zamek, mamy zamek, mamy zamek. Rozpykamy go. Będziemy w zamku, będziemy siedzieć w zamku i oni mogą nam zrobić nic. O, jeszcze to tak. Serio? Ten dożyj.
Dobra, ale może teraz się ruszy. Kurwa, naprawdę. O Boże. A, no tak, bo to jest bohater, dobra. Nie git, dobra, musimy domek sobie zrobić. Będziemy mieli obronę już w miejscu. Robimy ich też. Ale nie, no nie damy im chyba. Nie, dobra, bierzemy. Pusz! I nikczemnik! Hm. Dobra, gdzie ja mam? Kawałek? Kawałek, nie dotrzeć. Ale biegnie, biegnie, baran, biegnie. Biegnie. Pominiemy, bo i tak nie dotrzemy. Tutaj podejdziemy, bo w sumie... Niech podejdzie mi jeszcze jakiś tchórz. Hmm. Hmm. Dobra, ten musi bliżej stanąć. Dobra, ten powinien dlatego zaatakować i ten mu odda i koniec gry. Cholera, straciliśmy jeszcze jednego. Ale ogry silne są. Gonimy ją. Gonimy, nie dajemy. Bo jak damy, to damy, a jak nie dać, nie chcemy. Dać nie oddamy. Dobra, karczmy jeszcze obrony.
No tu jest ładna. Tutaj fajnie by było zbudować cokolwiek. Dobra. No nie wierzę, że zaatakowała to dalej. Kurwa szał. Szał ciał. No co za... Ogarnij się, wilku. Wilczku kochany, ogarnij te banany. Kurwa, no naprawdę będzie podchodził w dół. Jak rzuci szał, to znów będzie musiała przejść kawał. Dobra, ja, ja bym zaatakował. Jednego... Jest, jest git, jest git. Jest szansa na wybronienie tego. Nie, no na pewno wybronimy. Mamy w cholerę dużo wilków. Katapulta zjebała strzelaniem. Pięknie! Pokonani przeciwnicy. No i nie, no nie wierzę, że to... Patrzcie, w siódmy dzień, w siódmy dzień kutas mi tu dotrze. Horda, mnóstwo parę, mnóstwo, dobra. Okej, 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 bronimy się, bronimy, bronimy, obrona, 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 obrona. Czarodziejka z księżyca albo barbarzyńca. Grupy wzięty. To lepszy, to lepszy. czternastu chłopów. Nie, dobra, weźmiemy chyba barbarzyńcę. dwa jeden. dwa jeden. Obrona zero dwa trzy czary. Jakie masz? Brak zaklęć, okej, w porządku. A zastanawiam się, jakie tu są zaklęcia. Niezłe. Dobra, uwierzymy w czary. To Leon, co?
Okej, dobra, to mamy podbite. Dobrze by było wziąć to drewno. Tak na dobry początek i tutaj wszystko ogólnie ogarnąć, zgarnąć te rzeczy. Szkoda, jakbyśmy mieli stracić. Dobra, jest walka. Okej, mamy szansę, mamy szansę. Ma dziewięciu tylko gargulców, to nie jest źle. Mury nie pękły, szału mi nie rzucił. Paraliż i tak ten by się nie ruszył, najprawdopodobniej. Okej. No to wygląda bardzo fajnie. Możemy się tu ruszyć. Tej też nie możemy tu wpuścić. Dobra, to moja propozycja, pierdolnijmy błyskawicę w niego. Pomijamy. Nie, bo on nie może nigdzie wejść. Go roz... Okej, jak ci dwa zginą. Czyli dobra. Miernie, ale dobra, nikt w sumie nie zginął. Pominiemy, pominiemy. Dobrze, załatwił, łucznik załatwił. Teraz czekamy, aż gryfa załatwią. No i gryf nawet jak teraz podleci, zaatakuje. Stracimy? Nie stracimy. Ile mamy tych? Jeden gryf, cholerka. No zaraz. Tym pominiemy. Tego zaatakujemy. Po prostu atak tego. A mogłem tym się ruszyć. W sumie tu nie pomyślałem. Dobra, nieważne. Udało się. Dobra, my tutaj bronimy się na razie. Bronimy przed nim. Pięknie. Wiedza plus, dobrze. Wybronieni. Dobra, złoto wzięte i teraz... Teraz ja bym tak pomyślał, żebyśmy mogli teraz w tym momencie to teraz ry ry nie ma teraz Okej, więc zrobimy, zrobimy to w ten sposób, że podejdziemy tutaj, bo tu są pieniądze. Też, ale mniejsze chyba. Raczej. Okej, okej. I teraz jak mamy armię, to teraz y, wybudujemy katedrę, chociaż nie, brakuje nam drewna. Ale armię i tak wybudujemy, żeby być silnym y, w ciele i duchu. O! Co? Wiesiłem się. Powtórz. E, tak, tak, tak. Ale będziesz miał jakieś straty. Feniksy ruszą się jako pierwsze. Dobra, ja bym tak pomyślał, że my się ruszymy. No nie ma co. To nie jest dużo. Nie ty, nie ty. A, straciliśmy trolla. Dobra, trudno.
Dało mi? No wydaje mi się, że gargulce, bo masz ich mało. Tak, no. Wiem, no to właśnie tych nie wywalaj, bo masz ich więcej. Okej. No. Uhu. Dobra, mamy to. Pięć tysięcy sztuk złota! Wspaniałe! Dobra, y, idziemy ogarnąć krasnoludki. Tutaj, kurczę, no fajnie by było mieć to, ale... Jak to, jak to my tego w ogóle nie mamy? <clears throat> Tu jest, to trzeba... Dobra, to ja muszę tym bohaterem tu iść. Tu, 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 priorytecik. Z drugiej strony to też mógł wziąć. Złoto się nada bardzo. Dobra. Yy... Dobra, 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 dobra. Robimy sobie tych, robimy sobie tych, robimy sobie tych. Rusałki chyba odpuścimy. Tak samo tutaj, tu mamy już chyba armię wybudowaną. Tutaj, no trzeba, trzeba nadrobić, bo tu nie budowaliśmy przez tydzień. Mam nadzieję, że to... Nie, to początek tygodnia, to jest szansa na... No i dobrze, że nie wyszedłem, bo już by było.
Mam nadzieję, że na tego pójdą. Jednego zabiję. Cała reszta go otoczy, to też będzie git. Tracimy tu pewnie jednego na pewno. Teraz przy tym ciosie. Później ten zabije tego, ten zabije tego. Ten zada mu obrażenia. Ten mu odda. No i co? No i w ten sposób wygramy, bo... A nie, nawet lepiej. Nie przewidziałem morali. Twarde to nie, ale są silne. Mocno biją. Czemu ty podeszłaś trolem? Nie wiem. Ale piękny cios! Mhm. Kasia umie grać w tę grę. <laughs> O, dobra. Teraz hook i heja po obrońcach. Dobra. Kolejny byś, no pozorałbym te. O! O! Wspaniale! Stronnicy! Jak ja lubię. Okej, dobra, wiecie co? Dobra, kończymy odcinek na razie. Cześć! Hello.